Widzowie, dzisiaj pokażę wam, no nie całym, ale mój dom, patrzcie. To jest mój kot. Kuciu, kuciu, kuciu. Dobra, sorry za wydurnianie się. Nie odwracam kamery, bo już wiem, że tak się nagrywa. Czy odwrócić? Dobra, odwracam. Przepraszam, jak będziecie inaczej widzieć, ale wy odwróćcie swój telefon. Lepiej czy nie lepiej? Bo dla mnie lepiej. To zobaczymy, czy mamy pająki. Nie mamy. O nie. Moja siostra to była. W ogóle moja siostra 3, chyba 3 albo tydzień temu zamówiła mi labubu. Tego labubu nie ma. Kurier chyba gdzieś indziej i gdzieś indziej mieszka, bo nie wiem. Nie wiem, no dobra, to <clears throat> kto chce, żebym dodała, to piszcie niki w komentarzach i na przykład jakieś groźby, ale śmieszne, a nie, że cię, bo zabiję, bo jestem hakerem, czy coś takiego, bo mówi się, bo zjem, bo na przykład zadzwonię do ciebie, no coś takiego śmiesznego. Albo po prostu proszę, dodaj mnie, mój nick to i napiszecie swój nick. Jakikolwiek, ale wasz. Możecie podać swojego brata. No chyba, że to jest waszego brata, a jeżeli on nie umie pisać, a chce też mnie dodać, to napiszcie nick swojego brata, ja go dodam. Jeżeli zaakceptuję, albo wy zaakceptujecie za swojego brata albo siostrę, to powiem pa! No kurde.